Cześć, witam Cię w drugiej lekcji poświęconej programowaniu w C. Dzisiaj zajmiemy się zmiennymi. E, może najpierw, zanim napiszę naszą pierwszą zmienną, opowiem trochę, co to jest zmienna. Mm, wyobraź sobie, że masz e, takie pudełko e, i do tego pudełka możesz włożyć coś włożyć. Później możesz zobaczyć, co tam jest włożone, możesz włożyć tam coś innego. I nasza zmienna to jest właśnie takie pudełko y, opisane nazwą. Jak napiszemy int wiek równa się dwadzieścia dwa, to znaczy, że stworzyliśmy zmienną o nazwie wiek typu integer, czyli liczba całkowita, i przypisaliśmy do niej, włożyliśmy do niej wartość dwadzieścia dwa. Y, do czego nam się to może przydać? Y, możemy wypisać zawartość zmiennej na przykład na ekran. E, tutaj zamiast nazywam się Kisioj, mam dwadzieścia dwa lata, chcielibyśmy, aby mm, ten tekst wyświetlał na ekran nazywam się Kisioj, mam i zamiast tutaj dwadzieścia dwa wpisane na sztywno, byłby tutaj, y, byłaby tutaj wartość zmiennej wiek. Y, to może spróbujemy. Mm. Ok. W ten sposób printf wypisuje zmienne na ekran. Po przecinku, mm, zaraz za tekstem, mm, wpisujemy zmienne, jakie są użyte w tekście, natomiast procent d oznacza, że będziemy tutaj używali, w to miejsce zostanie wstawiona zmienna całkowito liczbowa. Można też, z tego co pamiętam, używać procent i chyba dla zmiennych całkowito liczbowych. Dla zmiennych typu string, czyli dla napisów, stosujemy procent s. Dla zmiennych zmiennoprzecinkowych na przykład możemy zastosować procent L F i tak dalej. W specyfikacji funkcji printf jest napisane procent co, dokładnie dla jakich zmiennych się używa. Dobra, może żeby wypisać... Dobra, zobaczmy, jak to działa. Odpaliło się. Nazywam się Kisioj, mam dwadzieścia dwa lata. Ok, ale czy to naprawdę działa? Może to ten stary program się wypisał. Zrobimy test, zmienimy wartość zmiennej na dwadzieścia trzy.
Witaj świecie, nazywam się Kisioj, mam dwadzieścia trzy lata. Widzisz? Proste, nie? Wstawiamy po prostu dla, zmi- dla zmiennej całkowito liczbowej procent d w tekst i po przecinku w takiej kolejności, w jakiej tutaj występują, jeżeli na przykład tu będzie procent d, tutaj zostanie wstawiona, jeżeli to jest pierwszy procent d tutaj w tym tekście, to zostanie wstawiona pierwsza zmienna po przecinku tutaj, widzisz? Zobacz, można zrobić coś, też coś takiego. Za rok będę miał procent d lat, tak? I w to procent d zostanie wstawiona wartość zmiennej wiek, a w to procent d też musimy coś wstawić. Za rok będę miał procent d lat. Mm. Ile za rok będę miał lat? Wiek plus jeden. Tak? Zobacz. Odpalimy. Nazywam się Kisioj. Mam dwadzieścia trzy lata, za rok będę miał dwadzieścia cztery lata. Lat, lata. <laughs> Dobra, nieważne. Ale w każdym razie widzisz, że to działa, no nie? Hmm. Czyli jak widzisz, zmienne możesz dodawać z liczbami, możesz też dodawać zmienną do zmiennej, możesz mnożyć, dzielić, odejmować. Hmm. Można wykonywać proste operacje na zmiennych. Hmm. W tym miejscu zadeklarowaliśmy zmienną wiek, więc każde kolejne użycie zmiennej wiek, już nie musimy pisać tutaj tego y, typu tej zmiennej, integer, tak? Tylko podczas deklaracji. Teraz możemy napisać wiek równa się dwadzieścia osiem, tak? I do tej zmiennej, to jest ta sama zmienna wiek co ta, CodeBlocks fajnie nam wyświetla, podkreśla każde wystąpienie tej zmiennej w tekście. Przypisujemy teraz wartość dwadzieścia osiem. Możemy w tej chwili wypisać na ekran printf, y, natomiast Ania ma dwadzieścia osiem lat. Chcemy wypisać, tak? Mm, wiek. Tutaj jeszcze dam znak nowej linii, żeby to ładnie wyglądało. Albo nawet dwa. I zobaczmy, co wyjdzie. No tak, kolejny raz zapomniałem dać średnika. Ok. Natomiast Ania ma Chwileczkę, coś się tutaj nie zgadza. Print F. Koleżanka kiedyś mm, nie dopisała, pod, jak się uczyliśmy języka C, tutaj tej litery F, print, i szukała błędu ponad pół godziny. Czasami prosty błąd y, może nas kosztować bardzo dużo czasu. Dobra, odpalamy. Zobacz. Witaj świecie, nazywam się Kisioj, mam dwadzieścia trzy lata, za rok będę miał dwadzieścia cztery, tu powinno być lata, chyba. Natomiast Ania ma dwadzieścia osiem lat. Widzisz już, jak można korzystać fajnie ze zmiennych? Yy, wypisujemy na ekran wartość zmiennej. Możemy wypisać na ekran wartość zmiennej plus coś. Możemy tutaj pomnożyć, oczywiście, tak jak już powiedziałem wcześniej, podzielić, odjąć. Yy, A wyobraźmy sobie, że teraz chcielibyśmy wypisać na ekran sumę wieku Kisioja, czyli mojego, i Ani. Tak? Tylko zobacz, w tej chwili, kiedy przypisaliśmy dwadzieścia osiem do zmiennej wiek, straciliśmy informację o moim wieku, tak? dwadzieścia trzy. Co bym proponował zrobić? Można zrobić dwie odrębne zmienne, jedną dla wieku Kisioja, czyli na przykład Kisioj wiek równa się dwadzieścia trzy, a tutaj int Ania wiek równa się dwadzieścia osiem. Trochę zmodyfikuję nasz kod. Tu będzie Kisioj wiek, tu będzie Kisioj wiek plus jeden, natomiast tutaj będzie Ania wiek. I teraz jeżeli chcemy wypisać na ekran sumę wieku Kisioj wiek i Ania wiek, to zrobimy, postąpimy podobnie jak tutaj. Po prostu y, dodamy Kisioj wiek, ale już nie plus jeden, ale plus Ania wiek. Zobacz. Printf. Suma wieku Kisioja i Ani wynosi procent D. Mm, tu jeszcze poprawię. Tutaj dam znak nowej linii. Wynosi procent D. I tu możemy napisać Kisioj wiek plus Ania wiek.
Średnik. Skompilujemy. Zobaczmy. Witaj świecie, nazywam się Kisioj i mam dwadzieścia trzy lata, za rok będę miał dwadzieścia cztery lata. Natomiast Ania ma dwadzieścia osiem lat. Suma wieku Kisioja i Ani wynosi pięćdziesiąt jeden. Możesz sobie szybko policzyć, czy to się zgadza. Zgadza się. Czyli stworzy, y, można w ten sposób stworzyć taki, w ten sam sposób, analogicznie, taki prosty kalkulator. Yy, dobra. Yy, jeszcze jedno. Chcemy stworzyć, yy, nie chcemy zawsze na przykład pisać Kisioj wiek plus Ania wiek. Yy, chcemy, żeby ten tekst był krótszy. Możemy mm, do jednej zmiennej stworzyć nową zmienną, która będzie się nazywała suma wiek i będzie równa Kisioj wiek plus Ania wiek. Tak? I teraz tak. W tej chwili w zmiennej suma wiek, w tej linijce, wpiszemy wartość zmiennej Kisioj wiek i Ania wiek. Czyli pięćdziesiąt jeden zostanie wpisane do suma wiek. I teraz tak, zobacz. Tutaj możemy teraz wpisać suma wiek. Jak myślisz, to się odpali? To ja ci powiem, nie, nie odpali się. Zobacz, zbilduję i są błędy. Dlaczego? Ponieważ program czytamy z góry na dół. Tutaj używamy zmiennej suma wiek, ale jest ona zadeklarowana dopiero pod spodem. Jak to naprawić? Ta zmienna powinna być zadeklarowana nad każdym jej użyciem. To znaczy nie możemy użyć zmiennej suma wiek, jeżeli nie została ona jeszcze zadeklarowana. Rozumiesz? Skopiujemy ją na samą górę. Ok, odpalę program i zobacz. Odpaliło się ładnie. Suma wieku Kisioja i Ani wynosi pięćdziesiąt jeden. Widzisz? Mm. Dobra. Wydaje mi się, że to by było na tyle, jak na drugą lekcję. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia. Cześć.